Dzień dobry, tu Jinrago. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić misję dodatkową po ukończeniu eventu Piece of Cake, czyli jeżeli uda nam się już zjeść ciasto, następnego dnia po ser save serwerze pojawi się N P C tam na tej wyspie, gdzie było ciasto, i należy do niego pójść, powiedzieć hi, help i wtedy stajemy na miejscu, gdzie było ciasto, pojawi się nad Wami taka ikonka ciasta i napis splash i wtedy musicie pobiec do jednego z tych pięciu miast i stanąć w maszynę, e, która była potrzebna w pierwszym etapie, o którym za chwilę powiem. I wtedy jak staniecie właśnie w tą maszynę, która na przykład znajduje się tutaj, o, na przykład w Thais, i wtedy pojawi się nad wami taka ikonka właśnie znowu ciasta i wtedy wracacie, stajecie znowu na ciasto i tak biegamy w tą i z powrotem. I jak już to powtórzy, zrobicie pięć razy w tych pięciu różnych miastach, no to możecie odebrać swoje nagrody od N P C-a i jedną z tych nagród jest to ozdoba do domku, cake cabinet, cake backpack albo cake, taka tapeta na ścianę. Oraz dodatkowo jest właśnie do wyboru jeden z cupcake'ów i jest blueberry cupcake, który odnawia całą manę do pełna, strawberry cupcake, który daje całe życie do pełna i lemon cupcake, który daje dziesięć dista na godzinę. Najdroższym z tych itemów jest blueberry cupcake, więc ja bym wybierał ten przedmiot, ponieważ on jest najdrożej na wszystkich serwerach. No i teraz opowiem o tym, o co chodzi w tym w ogóle Piece of Cake evencie i jak dojść do tego etapu, żeby w ogóle odebrać te nagrody. Więc pierwszego dnia, dwudziestego pierwszego lutego, bo ten event trwa od dwudziestego pierwszego lutego do dwudziestego szóstego lutego, pojawią się cake golemy w miastach Thais, Carlin, Edron, Darasha i Liberty Bay. I naszym zadaniem jest to, żeby spulować dwieście golemów do tych właśnie maszyn oraz zabić dwieście golemów w ciągu godziny i zlocić z nich Sweet and Sugary Substance i oddać im do tych N P C-ów, którzy znajdują się właśnie przy tych maszynach. Więc musicie podzielić ilość tych golemów, nie zabijać wszystkie na pałę te golemy, tylko połowę zabijać, a połowę pulować w maszyny. I trzeba to wykonać w ciągu godziny. Jeżeli uda się to serwerowi wykonać w ciągu godziny, to będziemy mogli przejść do etapu drugiego. Jeżeli się nie uda, uda to zrobić w ciągu godziny, no to wtedy no, trzeba to powtarzać aż do skutku. I to jest bardzo ważne, żeby się to udało, bo naprawdę bonus za ten event jest ekstremalnie fajny. Podaje dwadzieścia pięć procent regeneracji many i życia przez siedem dni oraz pięćdziesiąt procent expa więcej, więc naprawdę skupić się trochę ludzie i nie wybijać tych golemów specjalnie i nie trollować, tylko pulować w te maszyny i podzielić się jakoś tymi golemami, trochę tu, trochę tam.
Żeby nie było tak, że wszyscy będą mnie po prostu zabijać. I jak już uda nam się właśnie oddać te dwieście substancji i spulować dwieście golemów, to na Kormai na południu pojawia się taka duża wyspa i tam się pojawi taki most do tej wyspy właśnie z ciasta. I na tej wyspie pojawi się takie duże ciasto. I to ciasto jest zbudowane z czterech warstw. Na każdą warstwę, żeby zjeść każdą warstwę, jest trzydzieści minut. Ciasto można ugryźć około, co około cztery minuty, więc w te pół godziny każdy może zjeść około dwunastu kawałków ciasta. Najlepiej jak przyjdziecie już głodni, to wtedy też jest gryz więcej, bo jak przyjdziecie już najedzeni, to będziecie musieli czekać, aż zrobicie się głodni, więc le-, najlepiej przychodzić już głodnym, jak idziecie tutaj gryźć to ciasto. Żeby zjeść jedną warstwę ciasta trzeba około dziewięćdziesięciu ludzi, ale im więcej tych ludzi będzie, tym lepiej. I co trzydzieści minut się będzie albo zrestartuje ta warstwa, albo będziemy mogli jeść następną warstwę. I jeżeli uda się właśnie zjeść wszystkie te cztery warstwy, no to event się zakończy i właśnie po N S S-ie pojawi się ten N P C, którego, e, właśnie pokazywałem na początku i tam właśnie będziecie mogli się udać do niego i zrobić tą misję, którą tutaj pokazuję. I też będzie, będą wszyscy mieli dwadzieścia pięć procent many, dwadzieścia pięć procent życia, regeneracji większą oraz, e, pięćdziesiąt procent doświadczenia przez siedem dni i będzie można sobie poekspić na no, no, no dużo fajniej, tak jakby wieczna stamina będzie, więc naprawdę polecam wszystkim się zgrać i, i zrobić ten event. Nic, do zobaczenia w następnym odcinku. Bye bye.